Hej, cześć moi drodzy, jestem Space Empiria, witam Was serdecznie na moim kanale i nadszedł czas na takie podsumowanie po tygodniu pracy, zabawy z nową konsolą. Postawiłem sobie takie pytanie i na to pytanie postaram się tutaj krótko odpowiedzieć. A pytanie brzmi, dlaczego nowe PlayStation 5 tak bardzo zachwyca? No ale żeby nie było, że to są tylko i wyłącznie zachwyty, czyli ta opinia będzie bardzo jednak taka subiektywna, wręcz niewiarygodna, to też postawiłem sobie pytanie, dlaczego PlayStation 5 mnie nie zachwyca. No i zacznijmy od tego pierwszego pytania, co mnie w nowej konsoli 5 zwaliło z nóg. Zachwyt, zwalenie z nóg oznacza to, że ja nie zajmuję się tutaj takimi drobnymi rzeczami, które właściwie nie wymagają jakiegoś omówienia, żeby tutaj mnożyć tych punktów w nieskończoność, tylko raczej się skoncentruję na 3-4 takie punkty, które faktycznie są takimi mocnymi punktami, takimi fest punktami, które sprawiają, że ta konsola to jest konsola nowej generacji, że to czuć ten XXI wiek. I zaraz po wyjęciu i pierwszy punkt to jest wygląd. To jest po prostu taka petarda, tak ta konsola dobrze wygląda, tak fajnie ona pasuje do wyglądu nowoczesnego wystroju wnętrza, że aż chce się ją postawić gdzieś obok telewizora. Po prostu te diody wieczorem, jak one fajnie świecą, tak delikatnie rozświetlają, tak jakbyście mieli do czynienia z jakimś budynkiem, z po prostu przeniesionym żywcem z jakiegoś tych gier kosmicznych, jak one się nazywają, Mass Effect, nie? Czyli Cytadela z Mass Effectu. Jak sobie to tak wyobrazimy, to wygląd konsoli jest taki stylizowany chyba na te budynki. Więc to jest coś, co mnie zwaliło z nóg, co mi się bardzo podobało, co mnie po prostu zachwyciło w nowej konsoli. Kolejna rzecz to <laughs> jest to, że ta konsola jest bezgłośna. Autentycznie przez pierwsze 2 dni ona chodziła non-stop, póki nie przeszła sama w stan spoczynku, bo ja ją po prostu zapominałem wyłączyć. Teraz już wiem, że to niebieskie, delikatne podświetlenie oznacza, że ona pracuje. Nie słychać jej, innymi słowy. Ja wiem, że na internecie kilka jest takich filmów, gdzie ona pracuje głośno. Przynajmniej tak twierdzą właściciele. Ja tego nie mogę potwierdzić niestety, niestety po prostu oczywiście. Myślę, że tak pracuje 99%, że to jest no, że tak jak ta moja konsola pracuje, tak pracują konsole, taka jest normalna praca tej konsoli. Więc można powiedzieć, że ona jest bezgłośna.
Jak się nachylimy, to słychać, ja to sprawdzałem, tak? Blisko przysunąłem się, słychać pracę tej konsoli, ale z odległości 2 metrów, to jest taka typowa odległość, kiedy siedzimy przed telewizorem, no to tej konsoli nie słyszymy. Jak to zrobione jest, to macie na zdjęciach z rozbiórki tej konsoli, dlaczego ona chodzi tak bezgłośnie. Kolejną rzeczą, która mnie zwaliła z nóg, kiedy zagrałem po raz pierwszy w grę na PlayStation 5, to jest wrażenia dźwiękowe z Tempest 3D i wrażenia z obsługi nowego kontrolera. To jest coś niesamowitego. Zacznijmy od dźwięku. Słuchajcie, dźwięk w tej nowej konsoli jest bardzo naturalny. Ten Tempest 3D różni się od Dolby Surround tym, że nie wiem, jak jest Dolby Atmos, może Dolby Atmos też jest tak dobry, ale Tempest 3D charakteryzuje się bardzo naturalnym odbiorem. Nie kłuje to w uszy, że mamy ten dźwięk zbyt mocno dochodzący z tyłu albo z przodu. On jest bardzo naturalny, wręcz niezauważalny. Zauważymy go dopiero wtedy, kiedy zestawimy dźwięk stereo z Tempest 3D, kiedy po prostu go wyłączymy i będziemy starali się zlokalizować źródło dźwięku. W stereo jest to niemożliwe, ja nakręciłem do tego nawet film. W Tempest 3D nie ma z tym problemu, trzeba tylko się wsłuchać i zacząć zwracać na to uwagę. Normalnie to ucieka nam gdzieś, to tak powinno działać właśnie, że dźwięk naturalny to jest taki dźwięk, gdzie nie jesteśmy jakby tym dźwiękiem w jakiś sposób zaskakiwani, że on się różni od naszych rzeczywistych doznań. Dlatego on może na pierwszy rzut oka nie wywołuje efektu wow, on wywołuje ten efekt dopiero jak faktycznie trochę pogramy i zaczniemy doceniać to, że dobry dźwięk to jest taki dźwięk, który jest naturalnym dźwiękiem. Kolejną rzeczą o wrażeniach, które decyduje o tym, że mnie zwaliła z nóg ta nowa konsola, są wrażenia kinestetyczne z gry. Tu nie chodzi o to, że ja muszę biegać z tą konsolą, czy gdzieś tam ją skakać, żeby grać w coś, tylko chodzi o ten haptyczny feedback z kontrolera. No, poruszanie się po nierównym podłożu, kiedy po prostu nasza postać musi gdzieś tam się przedzierać i my czujemy to, że coś drga, że coś tam nam po prostu zakłóca ten płynny ruch, albo że strzelamy i że trzymamy w ręku faktycznie ciężką broń, która ma dużą siłę czy częstotliwość wydobywania się pocisków też czuć, czy to jest broń szybkostrzelna, czy też z jaką częstotliwością te pociski wylatują. To wszystko możemy odbierać na tym nowym kontrolerze. No cóż, czapki z głów, jak to Sony wymyśliło, że oni to dodali do tej nowej konsoli, a nie tylko właśnie, że to jest jedynie wrażenia graficzne, ale też przede wszystkim to. No coś, co mnie też zachwyciło w nowej konsoli, to jest to, że ja właściwie odpalając konsolę PlayStation 5 po raz pierwszy, czułem się jak u siebie, jakbym miał konsolę PlayStation 4, tylko że działającą dużo sprawniej i szybciej. Migracja na nowy system zajęła 10 sekund, 5 sekund, czyli wystarczyło zalogować się na stare konto i stany gier, trofea, ustawienia również wszelkie zostały ściągnięte na nową konsolę, nic nie musiałem robić. Wszelkie ustawienia, logowanie do gier, początek gry, wystarczyło zainstalować nową grę i zaczynałem w momencie, kiedy skończyłem rozgrywkę na starej konsoli, to wszystko zadziałało bez problemu. I też mnie zwaliło z nóg to, że nowa konsola przez tydzień czasu ani razu się nie zawiesiła. Żadnego wyjęcia z wtyczki nie musiałem robić, nic nie zniknęło z tej konsoli, żaden komunikat o błędzie się nie pojawił. To wszystko u mnie działa to po prostu bez problemu. Poinstalowałem gry i z płyt, i wersję Digital Edition. Żadna z gier się nie zawiesiła, a wchodziłem do trybu uśpienia. Wywoływałem na drugi dzień grę w momencie, na którym przestałem grać. Wszystko płynnie działało. Także no, tylko tutaj można być pełnym optymizmu na przyszłość, że ta konsola nadal będzie działała sprawnie. Zresztą o tym świadczy też najnowszy patch, który dzisiaj wyszedł. On zawiera tylko dwie poprawki, czyli te rzeczy, które faktycznie nie działały. Tam chodzi o obsługę portu USB i to faktycznie ta obsługa portu USB mogła coś mieć wspólnego z pewnymi problemami, na przykład z użyciem tej kamerki zewnętrznej, którą tam ja czasami podłączałem. Zauważyłem, że jakieś problemy, które się mogą pojawiać, mają wpływ, mają związek z użyciem tego sprzętu i też w przypadku instalacji gry na konsolę PlayStation 5 mógł się pojawiać jakiś błąd, że ta gra po wyjęciu płyty mogła zniknąć. To zostało też naprawiony ten błąd, czyli on też jednak był. No ponieważ ja nie mam żadnej gry na PlayStation 5 kupionej fizycznie na płycie, więc też tego nie doświadczyłem.
Teraz przejdziemy sobie do tego, czyli to są takie rzeczy, które mnie faktycznie zwaliły z nóg. Tak? Ja nie mówię tutaj o takich typowych zaletach, jak prędkość pracy, szybkość ładowania. To są rzeczy dla mnie takie mniej istotne, to można tam o nich dyskutować w nieskończoność, a też nie chciałbym, żeby to wideo trwało, nie wiem, 20 minut. Więc teraz przejdę do tego, co mnie nie zachwyciło w tej konsoli. Więc nie zachwycił mnie w tej konsoli jej rozmiar. Moim zdaniem jest trochę za duża, przede wszystkim jest za szeroka. Może ta wersja Digital Edition by mogła wejść pod mój telewizor. Niestety wersja z płytą się nie mieści najzwyczajniej w świecie i możliwość jej ustawienia w poziomie pod telewizorem jest trochę problematyczna. Telewizor Sony, który tutaj mam, te podstawki po prostu są zbyt niskie i o ile PlayStation 4 Pro wchodzi bez problemu i fajnie się komponuje pod telewizorem, o tyle z piątką już tego się zrobić nie da, więc musi stać obok. Więc to jest moim zdaniem wada jej rozmiar. Kolejną wadą moim zdaniem, co mnie nie zachwyciło w tej konsoli, to jest umieszczenie gniazd USB. One są zbyt nisko i już Wam powiem dlaczego. Albo inaczej, one są nieoświetlone przez te diody LED. One są schowane w takiej wnęce i teraz już o zmroku, kiedy w pokoju jest ciemno, nie sposób dostrzec dokładnie, w które miejsce trzeba te końcówki tych kabli do ładowania, na przykład pada, wetknąć. Diody LED, które podświetlają delikatnie tylko górną część obudowy i tam wszystko widoczne jest, tylko że po co, jak tam nic nie ma. Na dole te wejścia i te przyciski od włączania, wyłączania są już nieoświetlone i toną w mroku. Po prostu łatwo wtedy porysować tą konsolę, szukając po omacku, gdzie to wetknąć. Tak samo ja muszę często szukać przycisku od wyłączania konsoli, jak wam powiedziałem, często było tak, że ja jej zapomniałem wyłączyć, już nie chciało mi się uruchamiać telewizora, tylko po omacku szukałem przycisku wyłączenia i klikałem na wszystko, tylko nie na to. Więc to jest taka rzecz, która mnie nie zachwyca w nowej konsoli. I drugą rzeczą, która mnie w nowej konsoli nie zachwyca, dotycząca tym razem nie wyglądu, ale jej działania, to jest to, że nie wszystkie starsze gry działają zauważalnie lepiej. Czyli mówię tutaj o tym, że nie działają w pełnych 60 klatkach. Chodzi mi o starsze gry, czyli w trybie 4K One osiągają stabilną prędkość 30 klatek, nie ma tutaj zacinek tej gry, czy urwanego dźwięku, powiedzmy, jak to tam czasami mogło mieć miejsce na moim Pro z niektórymi grami, znaczy z Elite Dangerous konkretnie miałem taką przypadłość, że ten dźwięk potrafił się przyciąć. Natomiast nie jest to właśnie pełne 60 klatek, tylko to jest pełne 30 klatek, a ja chciałbym, żeby to było 60 klatek, bo ta konsola do tego jest zdolna i wierzę w to, że za niedługi czas wyjdą patche, które będą powodowały to, że te gry otrzymają wsparcie 60 klatek również w trybie 4K. Także to jest, słuchajcie, wszystko, co ja bym mógł powiedzieć na temat tego, co mi się nie podoba w nowej konsoli, co mnie w niej nie zachwyca. Tych punktów pozytywnych jest oczywiście więcej i tego się trzymajmy. Także życzę Wam tego, żebyście też, jeżeli jeszcze nie jesteście, a chcecie być, żebyście bez problemu tę konsolę mogli sobie w normalnej cenie kupić i wszelkie też podzespoły, które do niej można podłączyć. A tutaj też nie powiedziałem jeszcze na zakończenie, co mnie też zachwyciło, to to, że wszelkie moje urządzenia peryferyjne, a trochę ich mam, łącznie z tym wyświetlaczem Bluetooth, bez problemu od razu z konsolą współpracują. Jest to karta dźwiękowa zewnętrzna, jest to wyświetlacz Bluetooth Thrustmastera, jest to joystick HOTAS Flight X i jest to kierownica razem ze skrzynią biegów T300. To wszystko bez problemu działało. Nie słyszałem o tym, żeby jakieś podzespoły peryferyjne przeznaczone z tym z logo PlayStation 5 nie działały z nową konsolą. Więc myślę, że tutaj oprogramowanie jakby wewnętrzne konsoli jest identyczne z tym, co mamy w PlayStation 4 Pro i ta kompatybilność jest po prostu chyba zachowana, ale ważne jest, żeby to było jakby z tym logo PlayStation, żeby to było urządzenie, które otrzymało sygnaturę PlayStation właśnie. To wtedy mamy tą pewność, że to faktycznie zadziała. No dobra, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na kolejne odcinki. Hej, hej, hej.